Cześć! Witajcie w tym filmiku, który mówi o intencjach i uczuciach tej drugiej osoby, o której myślicie w tym momencie. W tym momencie może być dokładnie w tym momencie albo generalnie teraz, w tym, co się u Was teraz dzieje. Jest to jedna grupa i zobaczymy po prostu, czy... Znaczy Wy zoba- musicie zobaczyć, czy ta grupa z Wami rezonuje. Jeżeli zostaliście, zostałyście, zostałaś, zostałeś przyciągnięty do tego filmiku, aby obejrzeć, to zostań chwilkę, bo bardzo możliwe, że kryją się tutaj jakieś informacje dla Ciebie, co ta osoba aktualnie czuje, jakie ma intencje. I otwieram karty. Ta osoba nie chce czegoś dać, nie chce czegoś z siebie dać. Jest, ma jakiś hamulec w sobie. Albo ją o coś prosisz, czego ta osoba nie ma ochoty Ci zaoferować, albo po prostu ta osoba ma jakieś takie no, limitowane zasoby względem Ciebie. Ta osoba właśnie bardzo broni swoich zasobów, bardzo broni generalnie swojej przestrzeni, swoich zasobów, swojej, swojej, swojego, to co jest jej. Możliwe, że funkcjonuje w jakiejś sytuacji, która jest um, jakaś intymna, nie chce się podzielić wszystkim, ma jakieś sekrety, e, albo po prostu, no nie wiem, może Ci nie ufa, może Ci nie ufa jeszcze, może Ci nie ufa w ogóle. Mm. Kolejna karta, która mówi o wycofaniu, o, o byciu niechętnym. E, czy ta osoba na przykład wychodzi z inicjatywą? Wątpię. Czy jeżeli Ty wychodzisz z inicjatywą, czy ta osoba, nie wiem, nie jest mm, elastyczna, żeby, żeby być częścią Twojej inicjatywy? Bardzo możliwe. Wydaje mi się, że ta osoba się wycofuje po prostu, albo po prostu jest jakaś ostatnio niechętna. Um, mm, ta osoba pracuje nad czymś e, inaczej, nie pracuje nad czymś, sorki, to jest inaczej. Inaczej to zinterpretujemy. Ta osoba ma poczucie, że Wy jesteście gdzieś tam powiązani ze sobą i jesteście dla siebie ważni, e, aczkolwiek um, ta osoba nie chce być wykorzystana, ona nie chce być potraktowana przedmiotowo, ona nie chce, abyś Ty tę osobę wykorzystywała, wykorzystywał, jakkolwiek, finansowo, czasowo, emocjonalnie. Ta osoba może mieć podejrzenie, że Ty nią próbujesz manipulować. I dlatego ma poczucie, że okej, coś tam między nami jest, ale ja się muszę trzymać na dystans, dlatego że czuję, że mogę zostać wmanipulowany w coś.
I tyle. Im więcej kart otwieram, tym więcej karty mówią mi, że ta osoba po prostu się wycofuje, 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 więc im bardziej Ty będziesz napierała, napierał, tym bardziej ta osoba się wycofa. I nie wiem, czy Ty masz jakieś tendencje manipulacyjne, czy chcesz coś wziąć, czy co ta osoba Ci nie chce dać, ale im bardziej Ty chcesz to wziąć, tym bardziej ta osoba Ci nie chce dać. Jaki jest Twój najlepszy kolejny krok? Ty się musisz wycofać. Jak Ty się wycofasz, to ta osoba się przybliży. To jest po prostu, no nie wiem, okrutne w naturze, że tak to się dzieje, ale tutaj karty pokazują, że ta osoba ma takie po prostu intencje wycofujące się, e, uczucia nieufne. Nieufne uczucia i intencje wycofujące się. Czy ta osoba czuje jakąś sympatię do Ciebie? E, trzyma Cię na dystans. To nie jest tak, że jest zakochana po uszy, to nie jest tak, że Cię absolutnie nie lubi. Przygląda się, trzyma Cię na dystans, ale zdecydowanie widzę tutaj w tym czytaniu więcej dystansu niż czegokolwiek innego. Więc to tyle. Dzięki i pa pa.